Kolejny event to kolejna promocja na supercoinsy.pl. Kupując monety podczas tego promo możecie wygrać kolejne świetne karty, a z kodem widocznym na ekranie dostaniecie 10% zniżki. Link znajdziecie w opisie filmu, polecam. No i się, moi drodzy, troszkę porobiło, bo oficjalnie Jadon Sancho Ones to Watch już nie jest najlepszym trafem, bo trafiłem coś dużo, dużo lepszego, czego się kompletnie nie spodziewałem. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście regularny Pablo i w dzisiejszym odcinku zobaczycie moje kwalifikacje do drugiego FUT Champions oraz nagrody za kwalifikacje właśnie do tego drugiego FUT Champions. Zobaczycie również mój nowy składzik, który troszkę został zupgrade'owany przez właśnie ten jeden znakomity traf. I co tu jeszcze więcej mam do powiedzenia? Chyba nic wam nie mam do powiedzenia. Powiem wam tylko tyle, że bardzo wam dziękuję za nieprawdopodobną obecność na piątkowym porannym streamie. Mam nadzieję, że będziecie również na kolejnych streamkach. Jutro niedziela, tak? Jutro niedziela rano również będzie stream, także zapraszam 10:30 na transmisję. No i chyba tyle. Jeżeli się materiał spodobał, to pamiętajcie, łapce w górę, subskrybujcie kanał po więcej materiałów. No i teraz zapraszam was do odcineczka, bo naprawdę wiele się wydarzyło, także lecimy. Dobra widzowie, przechodzimy do kwalifikacji FUT Champions. Jeżeli przegram teraz mecz, no to po prostu oddaję rage quitami. Jeżeli nie, to walczymy o te najlepsze paczki. Mam nadzieję, że można przez cały czas, bo to by było spoko. Kurczę, raz chyba zapomniałem się zapisać. No kurde, dawaj, dawaj, dawaj. Aj, ej, ej, ej. Gubię się w obronie strasznie i to jest na pusto. No nie, nie. Co jest? Ja... Mateusz Szymanko, witam bardzo serdecznie, piąteczka. Jezus Maria. Ale wiecie co, ale ja jestem słaby w tą grę, jeżeli ja takie bramki muszę strzelać, to jest naprawdę bardzo źle. Ale to zmieścił Marcus Rashford. Szczerze nie spodziewałem się, że to już padnie. Franco, witam serdecznie, piąteczka, MKPL również witam. Nie no, fajnie, fajnie sobie Kimpembe poleciałem. Pozdro, ja pierdykam, no nie mogę. Co ja zrobiłem? Wiecie co, jak się gra źle w tą grę, to powinno się grać z takimi kartami jak Robert Lewandowski i Romelu Lukaku. Dlatego ja wsadzam sobie Romelu Lukaku tutaj. Carrasco weźmiemy sobie za Fodena. Dobra, i tak można grać teraz. Old Gamer Design, witam serdecznie. Przechodzimy do rzutów karnych. Zapraszam serdecznie na festiwal presji i stresu. Gdzie może strzelać Ramos? Ramos będzie strzelał w prawo. No jednak w lewo. Nie, wiedziałem, że będzie w lewo strzelał w sumie. A, gościu coś czuję, że dobrze karny strzela. Ach, nie wyjął, za późno, za późno wyszedł do tego. Modric? Modric na mundialu strzelał w prawo zawsze, nie?
No środek, kurde. Bruno ma zarąbiste karne. Jest, dobra. Dobra, okej. No do trzech razy sztuka, w końcu tam poszedł. Teraz Romelu Lukaku, widzowie. I teraz pytanie. Ależ kurde, zdjął pajęczynkę. Dobra, 3-2. Kylian Mbappe. Teraz pytanie, gdzie Kylian Mbappe może... Aj no, kurczę, gościu nieźle te karne strzela, jakoś tak. Ach, dobrze, dobrze, to było dobre, podobało mi się to. Okej, trzeba to obronić, Wijnaldum. Skubany dobrze strzela, no nie wiem, kurczę. Nie, Dembele jest debilem. Tak jest! Wygrywamy rzuty karne, wszystkie 5 karnych zostało wykorzystane. To było dobre. Okej, także no walczymy o tą pierwszą, bo tam są fajne paczki. Oficjalnie jestem zakwalifikowany do FUT Champions, także to mi się akurat bardzo podoba. Dobra, skład rywala. Dybala, Barella, no dobry skład Serie A, jest Federico Chiesa. Ten Federico Chiesa, szczerze mówiąc, jest bardzo ciekawą kartą, bo gościu mnie tak zniszczył wtedy w tym ostatnim meczu. Ja nie zapomnę tego meczu do końca życia. Oj, Foden? 1-0! Co za piękna bramka! Phil Foden! Tak to się robi. To z prawej nogi strzelił Foden, także naprawdę szacun dla niego. Grałeś Oso już coś, Fifkę dzisiaj? W ogóle czy grałeś po aktualizacji? Dobra, na pustaka. Tak jest najpewniej. Pamiętajcie, na pustaka jest najlepsze najpewniej. Aj, tak to wygląda, widzowie. O, i Rage Quit, no i dobra, i wszystko szybciej pójdzie teraz. Dobra, mamy Rage Quit, fajnie. Jeszcze jedno spotkanie zostało w kwalifikacjach. No i teraz mamy mecz o lepsze paczki tak zwane. Właśnie, czy Heung-min Son jest lepszy od Rashforda? No właśnie, to jest pytanie. Czy ktoś z was grał takimi kartami? Peaky Blinders, cholera jasna. Peaky Blinders, będziemy tutaj cisnąć. No dobry gościu ma skład. Dwie ikonki, nieźle na ten etap gry. Nie, oddaje mi. No urocze to było, tak szczerze. No widzowie, to... Widzowie, serduszka dla rywala. Serduszka dla rywala. Czy w sumie to było szczęście, tak, że akurat na niego trafiłem. Ale tu się serduszko... Mam... Ty no. Dzięki. Serduszko dla rywala. Dino, jesteś kapitalny. Peaky Blinders, super serial, będę oglądał. Dopiero pierwszy odcinek obejrzałem. I od razu mi się mam motywację, żeby oglądać kolejne odcinki. No super sprawa. I mamy teraz super opening, naprawdę. Dobra, mamy wygrane kwalifikacje. Znowu udało się, widzowie, tutaj zakończyć kwalifikacje 8 zwycięstwami, więc mamy najlepszy zestaw paczek, więc bardzo fajnie. No i zobaczymy, co uda nam się fajnego trafić, bo jest jedna paczka, mega paczka, dwie paczki za 25k i złota paczka ma za 15 tysięcy około, mniej więcej tyle warta Chyba z tapaka, jakieś monety też dostałem. Przechodzimy do paczek, duża złota paczka, lecimy, może być paczka z dedykacją Jakub Mikołajczyk, dziękuję za suba, dla Ciebie leci pierwsza paczka. I zobaczymy, czy coś fajnego wypadnie, jakiś walkout by się przydał, bo dzisiaj nie było żadnego walkoutu. Ale no w tej paczce też walkoutu nie będzie, bo mamy tylko i wyłącznie albo aż Lindelofa. No dobra, zobaczymy, okej. Kolejna paczka leci, złota paczka wszystkich kart. Startujemy i zobaczymy, czy coś dobrego tutaj wypadnie. Miejmy nadzieję, że wypadnie, albo nie wypadnie. Okej, jest NDD ma 8,5 overalla, okej. Dobra, no ten NDD ile warty jest? No nic, o, 5000 monet, kapitalnie. Dobra, no jeszcze coś może trafmy, no jakiś walkout jeden, jakiś jeden walkout dla widza, dla widzów walkout jeden, no. O! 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 Heung-min Son! Let's go! Tak jest! No wreszcie udało, widzowie, serduszka na czacie Heung-min Son, którego wspominałem dzisiaj oczywiście na streamie, że może Heung-min Sonem musimy pograć. I Heung-min Son wypada w paczce. To jest paczka wymienna, przecież to jest paczka wymienna! To jest paczka wymienna! My go sprzedajemy, ja nie będę grał nim. Ja zbieram na N'Golo Kante. Widzowie! Zapomniałem! Przecież ja sobie... Kurde, masakra! Przecież zawsze jak trafiałem dobrą kartę, to musiała być niewymienna. To jest wymienna paczka. Może coś będzie w środku dobrego jeszcze? Czy coś będzie? Okej. Szymon, dzięki za suba, witam bardzo serdecznie, piąteczka, serdecznie witam. To jest mój oficjalnie najlepszy traf w FIFA 22. Fenomenalnie. No i ostatnia paczka, moi drodzy, z dedykacją dla Szymona Despersk, także Desperska, czy Despersk, no jak wolisz, no nie wiem, ale otwieramy i zobaczymy, tutaj już nic nie musi być, bo tutaj no te wygrane kwalifikacje to jest po prostu nieprawdopodobna sprawa. I tutaj też nic nie ma. Bramkarz Neto, no już myślałem, że jakiś Ederson, ale bez takich tych flar, no to jest niemożliwe, żeby był Ederson oczywiście. Proszę, jest z kotwicą kupiony Kyle Walker i tym samym jedenastka została ukończona o godzinie 12:39, a prawie pewnie 12:40, także wszystko się już zgadza. Dobra, skład się prezentuje w całej okazałości tak, bo pewnie dużo osób jest ciekawych, jak ta jedenastka wygląda. Wiem, że lubicie, jak się buduje składy. Elo, piąteczka, miłego dnia życzę.